Za górami i za rzeczką jest cudowne to miasteczko, w którym słońce zawsze świeci i promyczkiem zwą je dzieci.
To miejsce czystej radości. Nie ma w nim czasu na żadne złości. Słońce daje tu siłę i moc do działania nawet w noc.
Otwórz głowę swą na czary, zainspiruj się do zmiany. W słońcu jest energia, siła, która każdemu w promyczku sprzyja.
Tutaj dachy chłoną słońce przyciągane przez panele. No i cieszą się energią, bo ta nigdy nie zdrożeje.
Tutaj wiosna wciąż zachwyca, pełna kwiatów i zapachów, żadnych spalin, świat bez smogu mieni się w blasku kolorów.
Tutaj każda mama, każdy tata uczą swoje dzieci, że nie warto nic marnować, że nie warto jest tu śmiecić.
Nawet kosze na odpadki, wszystkie mega kolorowe, piękne, dumne, wielobarwne. Uczą wszystkich tej roszadki.
No i w każdym miejscu, szkole, pracy, nie brakuje informacji. Jak dodaje światu gracji, cały proces biodegradacji.
Tu panuje hasło ziemia. Dba się o nią w każdym calu. Wszyscy chronią środowisko, by żyć tu jak w samym raju. Samochodem, hulajnogą czy rowerem. Czysty transport tu króluje. Bez hałasu i bez spalin wesoło się spaceruje.
Wyrusz w podróż do Promyczka. Naucz się tych kilku sztuczek, by się żyło lepiej tobie i by lepiej żył twój wnuczek.
Morał z bajki płynie prosty. Każde miasto, każda wioska może zyskać herb Promyczka.
Sprawa jest dziecinnie prosta. W naszych rękach czystość ziemi. Zostań dziś promyczkaninem. Z Columbusem świat się zmieni.